Cześć, witajcie moi drodzy, mamy środę, zapraszam na Klina. Odnośnie trochę wczorajszego tematu, czyli czy można zapić, kiedy wszystko się dobrze układa? No jak się okazuje, że kiedy wszystko idzie dobrze, to też nie jest dobrze, że wtedy warto w ogóle tą czujność zachować. Natomiast i przede wszystkim zaakceptować, że w życiu są wzloty i upadki. No tak to wygląda po prostu. A dzisiaj troszeczkę ten temat jeszcze pociągniemy. Gdzie mam ten tutaj mam ten fragment. Rób to, co możesz, tym, co posiadasz i tam, gdzie jesteś. Theodore Roosevelt. Moi drodzy, ja już to kiedyś mówiłem w jakimś klinie albo chyba w drogowskazie, bo tak kojarzę, że to podczas drogi opowiadałem o tym, że pewną harmonię, spokój, spełnienie, sens życia, czyli to są najbardziej istotne rzeczy, o które w ogóle powinniśmy zabiegać, uzyskujemy też właśnie w akceptacji, tak? Chodzi o to, że mamy glinę, jaką mamy i tym należy kleić, tak? Masz doświadczenia, masz możliwości, masz zasoby takie, jakie masz, a nie inne i na tym powinieneś się skupiać. I tam, gdzie jesteś, działać, nie? Bo czasami jest tak, że w tej drodze do sukcesu to my naprawdę próbujemy starać się kimś, kim nie możemy być w pewnym sensie, nie? Bo takie mówienie, że możesz być absolutnie kim zechcesz, to tak nie bardzo, nie? To jest trochę, wiesz, okłamywanie samych siebie, więc tutaj na to musisz mieć poprawkę, bo prędzej czy później trafisz na ścianę, której całkiem możliwe, że nie da się przejść. I ja wiem, że fajne są takie historie inspirujące bardzo ludzi, którzy mieli takie przeciwności losu, a mimo wszystko udało im się cel osiągnąć, to wszystko ładnie, pięknie. Natomiast po pierwsze, jaką cenę zapłacili po drodze, to jest jedna rzecz i nie wiem, czy każdy z nas by chciał taką cenę zapłacić. A po drugie, pytanie, właściwie nie pytanie, fakt, że takich ludzi to jest naprawdę jeden na miliony, tak? Więc prawdopodobieństwo tego, że tobie się w końcu uda zostać kimś, kim właściwie nie powinieneś być w pewnym sensie, no to wiesz, to jest <laughs> bardzo, bardzo niskie. Dlatego, moi drodzy, starajmy się robić to, co możemy, tym, co akurat mamy w tej chwili. Jeżeli pewnych umiejętności czy narzędzi nie mamy, no to trzeba, wiesz, poszukać, sprawdzić, czy mogę się czegoś nauczyć i tak dalej.
Ale nie próbujmy być kimś, kim no naprawdę nie możemy być, nie? To tak jak ja bym miał zostać jakimś turbo mega sportowcem, no odpada. Po pierwsze jestem za stary, a po drugie, no nie, to mnie kręci, tak? Wiesz, no tam może trochę tak, no ale nie na tyle, żebym, wiesz, cisnął w tą stronę, nie? I dużo łatwiej będzie, bo cała sztuka polega na tym, żeby być szczęśliwym. Ja się kiedyś mojej żony zapytałem, ty słuchaj, a co byś powiedziała, gdybym tak już właściwie to wszystko rzucił i został magazynierem, nie? Bo pracowałem na magazynie przez parę lat i dobrze wspominam tą robotę. Ona do mnie mówi, jakbyś był szczęśliwy, to bym chciała, czemu nie? No właśnie, bo my czasami dajemy sobie wmówić takie coś, że aby być szczęśliwym, musisz to, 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 to i to i nieskończoną listę rzeczy odhaczyć. A w rzeczywistości, żeby być szczęśliwym, to wystarczy pewnie rozwijać się małymi krokami, ale za pomocą narzędzi, które masz, które możesz mieć w tej chwili i w tym miejscu, gdzie jesteś. Jest dużo łatwiej, przyjemniej i na końcu dnia lepiej. To wcale nie jest marazm, to jest rozwój, ale we własnym tempie. Pomyśl o tym. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia jutro. Cześć.